Pozdro, witam was bardzo serdecznie, słuchajcie, nie wiem, co się dzieje, gdzieś spadam, Aberka mnie wrzucił normalnie do jakiejś, nie wiem, jakiegoś czegoś dziwnego i ja gdzieś zaczynam spadać, byłem jeszcze przecież na wyspie z Aberką, a teraz gdzie ja jestem, poczekajcie, o nie, jeszcze do ognia trafiłem, dobra, na szybkości tutaj muszę uciekać, tylko pytanie, jak chcę stąd uciekać? Co to jest? Ej, czemu ja stąd nie mogę wyjść? Tu jest jakiś, nie wiem, dziwny blok, nie mogę w ogóle stąd wyjść, w ogóle co to jest za miejsce? Tu jakiś smok lata, nie, ja chcę stąd uciekać. Tu jest jeszcze jakiś lodowiec, naprawdę nie wiem, co się stało, bo jak pewnie oglądaliście u Berki, u Aberki, a jeśli nie oglądaliście, to wejdźcie na kanał Aberki i zobaczcie na jego odcinku. Robiliśmy taki wielki parkour i nagle Aberka mnie zrzucił do takiego, nie wiem, dziwnego miejsca i tutaj zacząłem spadać i pytanie, co ja mam teraz zrobić? Halo, Aberka, słyszysz mnie? Bo nie wiem, słuchajcie, naprawdę, czy Aberka mnie słyszy, bo normalnie zostałem gdzieś przeteleportowany. Jeszcze tu jakiś mam efekt powolne opadanie. Ciekawe, co on robi, ale naprawdę fest mi się to nie podoba, a wy pamiętajcie o tym, żeby subskrybować ten kanał, zostawiajcie tutaj łapeczki i wbijajcie również na sklep, ponieważ darmowa dostawa jest od dziewięćdziesięciu dziewięciu złotych, więc polecam wam bardzo serdecznie. I musimy jakoś się roz- rozejrzeć po tym dziwnym terenie, ale pytanie, tu jest jakaś bariera, czy co tu jest, że ja stąd nie mogę wyjść? Chyba to jest ta bariera i ja naprawdę nie będę mógł stąd wyjść. Ale poczekajcie, ten smok będzie mnie atakować, czy nie? Ło, tu są te róże w ogóle takie witcherowe. Ale poczekajcie, czyżby... Co? Ej, tu jest ma... Macioszek, jesteś tutaj?
Co, co, co ty tutaj robisz? Ej, co ty?
Ty mnie słyszysz?
Tak, Bobo, jakby, co tu się dzieje?
Ja mam pytanie, co się z tobą działo, bo ciebie tyle nie było na serwerze w ogóle.
Ale... Słuchaj, jak to nie było mnie na serwerze? Ja zobaczyłem, cały czas tutaj byłem. Ej, poczekaj, bo ja jestem...
Co?
Nie wiem nawet serio co powiedzieć. Jak ty się tu znalazłeś?
Ale ja i c, my, co? Ej, bo my byliśmy z Aberką ukryci na takiej wyspie, tak jakby ci mogę powiedzieć, takiej latającej. I prawdopodobnie Herobrine kazał nam zrobić taki parkour i wskoczyć do takiej dziury i, i Aberka mnie tam zrzucił i mnie tutaj przeteleportowało.
Jak? Ale jak Herobrine, jeżeli on tutaj nas uwięził, mnie, Elvisa i agenta, my jesteśmy tutaj od dobrych kilkunastu dni uwięzieni cały czas.
To was uwolni, ten Herobrine wam to zrobił?
Tak, tak, na początku się nie ujawniał, ale kilka dni temu się pokazał.
Co? To w takim razie u nas chyba też był ten Herobrine w takim razie, skoro tego co mówisz, ale pytanie w ogóle.
Ej, nie, ja już... To się wszystko łączy, muszę ci coś pokazać.
Ale, ale poczekaj! No co, ale w ogóle wy tutaj mówisz, że tu długi czas jesteście, nie rozumiem. To czemu stąd wyjść nie możecie?
No... No bo jest bariera, nie, nie sprawdzałeś? Nie próbowałeś wyjść?
No patrzyłem, patrzyłem, jest bariera, ale ona wszędzie jest cały czas?
Gościu! Gościu, my to wszystko sprawdziliśmy. Jeżeli chodzi o powierzchnię, no to jest wszędzie bariera i tak, sufit też jest z bariery, a jeżeli chodzi o to, co jest pod ziemią, to przysięgam ci, że wszystko jest z bedrocka.
Co?
W sensie ten bedrock, on jest do samego, do samego dna. Do samego końca świata.
Ty se chyba żartujesz!
No naprawdę tak jest, Bobo!
No i co?
Przysięgam ci, że jakby byliśmy tu pierwszy raz.
Ale pytanie, ja mam takie pytanie, co, co to, co, ja jak stąd wyjść?
Dawaj.
Bo naprawdę ten chłop, prawdopodobnie to Herobrine, uwięził nas na wyspie, wcześniej mnie uwięził w jakimś, o nie, o nie, podpaliłem się, ej, a, a jak, o właśnie umarłem, słuchajcie, może teraz wyjść. O nie, ja też jestem tutaj jak umarłem?
Bobo, czemu ty się tutaj widzisz? Mówiłem ci, że to jest Herobrine.
Co?
Słuchaj.
Ale no, poczekaj, ja, ja muszę wyjść z tej bariery, no ja wyjdę przecież teraz, dobra, ty...
Naprawdę.
No nie, ja tu dalej jestem!
Bobo, ty nic nie rozumiesz, w sensie dużo by tłumaczyć, my tutaj naprawdę dużo rzeczy się zastanawialiśmy, ale...
Ale chłopie, mi się przestaje to podobać, bo byłem sobie ładnie w Bobowicach, nagle przychodzi jakiś chłop w nocy i mnie zabiera, potem jestem na wyspie, potem Aberka do mnie przychodzi i mnie ratuje, a teraz jestem z wami, czy ja mogę normalnie sobie pójść do Bobowic i normalnie jak w zwyczajnym świecie sobie pograć w Minecrafta?
Bobo, niestety.
Czemu to są takie dziwne rzeczy? O co tu chodzi?
Niestety, ale z bariery nie ma wyjścia i jakby możesz próbować, ja ci nie będę bronił, nawet dam ci narzędzia, ale yy, naprawdę uwierz mi, że stąd totalnie nie ma wyjścia. Ja próbowałem wszystkiego. Górą, bokiem, dołem, nawet nie wiem, próbowałem no, wszystkiego, co się dało.
Ale dobra, to w takim razie co, co wy tutaj, w sensie, bo ty jesteś ty, ty tutaj, jak mówiłeś wcześniej, yy, Elvis też, tak? W sensie, że no.
Tak, i agent też. Jesteśmy tutaj we trójkę, bo my tu trafiliśmy tuż po wygranej wojnie, mordo.
Czyli y, pytanie, wy jakoś, bo, bo my słyszeliśmy, że wy poszliście na jakąś, nie wiem, wyprawę, albo że nie gracie.
O! Kto wam to? Kto wam to powiedział niby? Ten, ten Herobrine?
W sensie tak sobie, nie, tak sobie to między nami sobie powiedzieliśmy.
Ja, ale stary, nie, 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 tuż po wojnie.
Ale powiem ci, widzowie na przykład pisali, że, że jak to się nazywa, że e, no, że ktoś was porwał, ale my w to wierz- nie wierzyliśmy za bardzo, później dopiero się trochę też dowiedzieliśmy o tym.
Tak? No to właśnie. No to widzisz, sam, sam teraz y, masz dowód, że to nie jest żadna wycieczka, tylko zostaliśmy porwani.
Mhm. Okej, a takie pytanie, i co, wy sobie tak tu po prostu stoicie i nic nie robicie, czy co?
Nie. Nie, totalnie nie. Każdego dnia przychodzi do nas kilka albo nawet kilkanaście zadań od samego Herobrine'a.
No.
Mogę ci pokazać. Nawet co, co tutaj...
Dobra, możesz mi pokazać, a gdzie tu...
Mogę ci pokazać...
Jak to wygląda, stary?
A, okej.
Zobacz, tutaj.
Tu są jakieś tabliczki w ogóle widzę chyba.
Tak, tutaj to są nasze, tutaj zgadywaliśmy jego nick, bo on nam zostawiał y, zadania, po których odkrywaliśmy literki, ale tu, tutaj jest tablica.
Kie... Mhm. No. My też mieliśmy w ogóle takie zadania z Aberką, z literkami na wyspie.
No widzisz, widzisz, czyli mieliśmy dokładnie to samo.
Ale faza!
Dokładnie to samo. I patrz, na tej małej tablicy codziennie przychodzą zadania i to są naprawdę chore, ale to naprawdę chore.
No. Wy lamusy, czy naprawdę myślicie, że tak po prostu was zostawię? Jesteście głupsi niż przy... przy... Co?
Przypuszczałem.
A, przypuszczałem. Dlatego teraz zapłacicie za to. No ale no to są jakieś żarty. I pytanie, na tych dwóch na samym dole pojawiają się zadania, czy jak?
Też myślałem. Nie, tutaj, tutaj na tej małej tablicy czerwonej się pojawiają i to są naprawdę chore zadania typu, że na przykład musimy nakarmić tego smoka pigmenami żywymi.
A, na tej.
Kumasz to?
Co?
Tak, naprawdę.
Ale jak? Ale w ogóle ten, ten, ten smok nie gryzie czy coś? Bo to jest chyba ten, Ender Dragon.
Nie. Ta, tak, to jest Ender Dragon, tylko że on póki co y, nas nie atakuje, ale podobno, jeżeli się zezłości, to może nas zaatakować.
No.
My się boimy cokolwiek tutaj sprzeciwić temu Herobrine'owi, więc wykonujemy póki co jego polecenia.
Mhm. Rozumiem, ale to mam takie pytanie w ogóle. Skąd wy macie jakieś itemy czy coś? Jakieś, w sensie nic nie macie czy co?
Wiesz co, generalnie tak, i, i jedzonka tutaj nie ma, jedyne jedzonko jakie możemy mieć to tutaj, patrz, zobacz, tutaj jest skrzyneczka i raz dziennie dostajemy tam powiedzmy, nie wiem, dziesięć steków i mamy dziesięć steków na trzech.
Co? No. A o której godzinie?
Nie wiem, no nie sprawdzałem, rano po prostu on to chyba w nocy jakoś to robi. Nie wiem, nie mam pojęcia.
Dobra, to jak coś, to ja będę z samego rana wszystko zabierał.
Ale stary, właśnie o to chodzi, że na tej barierze przetrwać można wyłącznie współpracując, bo tu jest za mało itemów, mordo.
<laughs> No. Ale to co? No to, no to musimy w takim razie, ja muszę po prostu, a pytanie jeszcze odnośnie zadań.
Co?
To jest na przykład zadanie cały jeden dzień, czy, czy one się zmieniają jakoś częściej? W sensie ten, kto zrobi najwięcej zadań, ten wychodzi stąd, czy jak? Czy, czy nie wiecie?
Nie, totalnie wyjścia stąd nie ma, nawet tutaj na tej tablicy jest to chyba napisane, a zadania przeważnie są do naszej trójki do tej pory.
No.
Ale stary, wiesz o co chodzi? Jeżeli ty tu jesteś, to nie jesteś tutaj bez powodu.
No.
Herobrine musiał cię tutaj przenieść celowo.
Co? No nie!
Nawet ci pokażę coś, chodź.
Ale to Aberka mnie wrzucił!
Chodź, muszę ci coś pokazać, Bobo, ale musisz to zobaczyć.
Aberka mnie wrzucił!
Ja nie wiem, co tam się u was działo, ale mówię ci wprost, że na bank to jest zaplanowane wszystko przez Herobrine'a.
No.
Jestem pewien.
Ale gdzie idziemy? Tu jakiś...
Stary, tutaj.
Tu jest ten smok! Tu trzeba uważać.
Spokojnie, spokojnie.
O, co to jest?
On jest teraz nakarmiony, więc jest okej.
Dobra.
Tutaj, stary, schodzimy do jego tak zwanego ofiaromatu, czyli miejsca.
Okej. O nie, tu jest parkour! Musisz poczekać, poczekaj, bo ja muszę... Op!
Okej.
Dobra. O!
Okej.
Dobra, jeszcze troszeczkę. Dam radę! Dam! Jest! Dałem radę, dobra.
Dobra, dobra. I stary, to jest jego ofiaromat.
Uff. Zeslałem się prawie, no.
Co?
To jest jego ofiaromat, zobacz sam, tutaj jest dziura wykopana aż do bedrocka i potem przekopana jeszcze przez bedrock.
No?
Jakby tam możesz, nawet jak chcesz, to spróbuj. Możesz wyskoczyć poza świat, ale, ale wtedy zginiesz.
Ale pytanie w sensie, o co chodzi z ofiarą? Nie rozumiem.
O to chodzi, że my na przykład mamy dla niego zdobyć jakiś item, wtedy przychodzimy tutaj i wyrzucamy go, a w zamian możemy czasem dostać nagrodę.
Co?
Tak, naprawdę.
A pytanie, jak ktoś tam skoczy, to co się dzieje?
Nic tam się, no giniesz po prostu. A czasem zadaniem jest to, że musisz sam siebie złożyć w ofiarze, czyli tam po prostu wskoczyć.
A! On jest jakiś dziwny moim zdaniem, walnięty na łeb.
Napra- on jest, on jest chory, porąbany i wiesz, co jest najgorsze, że nie można wchodzić do tego pomieszczenia.
No? Oj, przepraszam.
To jest, to jest zakazane, to nawet tutaj jest regulamin tego ofiaromatu. Nie można wchodzić do tego pomieszczenia nie składając ofiary, więc ja tutaj rzucę mu dirta, wiesz?
No? A ja nie mam co wsadzić, dobra, z siebie tam rzucę. Poczekaj, zaraz wracam! Zaraz, co się stanie? Poczekajcie, może, może się gdzieś teleportuję? No nie, znowu jestem w tym samym miejscu. Dobra, idziemy do, do Maciocha. To było chyba w tamtą wieżę. To była ta albo tamta wieża. Poczekajcie, bo ja tutaj... Zoba- nie, to musi być ta druga. Poczekajcie, bo ja nie ogarniam jeszcze tutaj. Ale wszystko to, co się dzieje, to są jakieś normalne żarty. I wszystko przez... A... Co, co, co to jest? Ty! A ty jak się nazywasz? Powiesz mi coś? Nie, on nie chce mówić, ale naprawdę, wszystko, co tu się dzieje, to jest wina Aberki, bo Aberka mnie tutaj wrzucił. No wiem, wprawdzie Aberka mnie chciał uratować i przyszedł i mnie uratował, ale naprawdę nie podoba mi się. O, jesteś Macioszek już, no.
Ty, Bobo, dawaj tutaj, bo ja ci co innego chciałem pokazać związanego najprawdopodobniej z tym, że się tutaj znalazłeś nieprzypadkowo.
Co?
Musisz to zobaczyć.
A co takiego?
Zo- no, nie będę ci opisywał, bo i tak mi nie uwierzysz, ale to się...
A ja mam też w ogóle pytanie, na przykład kilofy i to wszystko, znowu ten parkour.
Dawaj, dawaj.
A tak...
E, wiesz co, z kilofami to jest tak, że drewna tutaj nie ma.
Uf, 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 uf.
Tak, żeby go pozyskać.
Nie ma?
Jedyny sposób, żeby dostać drewno, to jako nagroda za wykonanie zadania. No i desek to mamy z dziesięć desek mamy na tym świecie, także jest no lipa.
Co? Co?
Naprawdę.
A na dirta ile macie?
Ale dobra, stary. Dirta to akurat dużo, bo jakby wiesz, pod...
Jest! Dirt! Elegancko, ale fajnie!
O, okej, w sensie dirta...
Ale super!
No dobra, dobra, uważaj, bo tutaj jest bariera, ale możesz po tym chodzić.
Wła... Mogę? Tam nie ma jakiegoś teleportu?
Możesz po tym przejść.
Chyba nie. Dobra, mogę przejść to elegancko.
Nie, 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 serio. I, i sam zobacz, co tu się stało.
A czemu idziesz w lewą stronę? Dawaj w prawą.
A no dobra, to ty idź w prawo.
Mam iść w prawo. Poczekaj, bo mi się to nie podoba, że Macioszek chce, żebym poszedł w prawo. Dobra, pójdę w lewo, bo jeszcze wybuchnę czy coś. Poczekajcie, gdzie my jesteśmy?
Hello! <laughs> Siema, Bobo, zobacz.
Co? Co żeś ty?
<laughs> Ale cię...
Gdzie ty biegniesz? Co Co tu się...
<laughs> Ale cię strollowałem teraz.
Co? Ej, serio, dwa razy to samo.
Nie no, stary.
Ja myślałem, że ty powiedziałeś w prawo, żebym zdechł albo coś, a to ten.
Tak, ale słuchaj, słuchaj. No nie, no ale słuchaj, poczekaj, nie wchodź tam, nie wchodź, nie wchodź.
No.
Chodzi o to, że ty mówisz, że nie jesteś tutaj przypadkowo przez Herobrine'a, tam jest dowód i to jest ważne, że to się u nas pojawiło jeden dzień temu.
Mhm.
I sam zobacz, stary, co to jest.
To jest Aberka!
Musisz zobaczyć to.
Ej, to jest Aberka!
On jest za barierą, to jest jakiś, jakiś jego widzisz dziwny.
Czyli Aber... Co?
No nie wiem, co to jest, jakaś...
Ej, to to mam pytanie, czyli Aberka też tutaj jest, tak?
Nie, nie ma go, tylko chodzi o to, że zobacz, co jest po drugiej stronie.
To czemu tu jest... Co jest po drugiej stronie?
Zobacz, co jest tutaj. Zobacz.
Co? To przecież ja jestem!
No właśnie! O to chodzi!
Co to jest? Ja to muszę wykopać!
To jest chore.
Ej, no co to?
Nie można bariery... Nie można bariery wykopać.
Daj kilof, szybko daj mi kilofa, wykopę, dobra, dirtem na pewno.
Nie mam kilofa! Nie mam kilofa.
Muszę cy... No jak to nie masz kilofa? Kilof jest najbardziej potrzebnym itemem w grze, chłopie. Od razu po łopacie, po łopatach służy do wykopania dirta.
Ale no tu jest, tu jest, tu jest bariera.
No.
To jest bariera i tutaj są inne zasady.
Co?
Tutaj kilof, no dobra, jest przydatne.
Ale to ja mam pytanie, co o co w tym chodzi?
Mam na górze.
Czemu ja tu jestem?
Nie wiem. Nie mam pojęcia, ale mówię ci, to nie jest przypadek, że się tu znalazłeś, to jest wszystko plan Herobrine'a i jak widać zaplano- zaplanował to.
Ej, no nie. Ale ty se żarty ze mnie robisz.
No Bobo, też tu jestem.
No naprawdę sobie żarty ze... No, to jest chyba sen. Nie, ja muszę się obudzić. Weź mnie uderz, ja muszę się obudzić.
No masz, ale to nie jest sen, naprawdę, my tu siedzimy od kilkunastu dni.
Obudź się! No... Nie, no nie, no, no co? No co? No niemożliwe, Maciuszek, no niemożliwe to jest, naprawdę to jest niemożliwe. No ale to mam pytanie, co ja muszę teraz czekać jak taki zwykły, e, super wielki pomocnik Herobrine'a i czekać na jakieś zadanie tam u góry na tą tablicę?
Tak, tak, generalnie tak to wygląda.
I jak będzie to... Ale wtedy to są igrzyska czy coś, kto pierwszy zrobi to zadanie, czy jak?
Nie, zazwyczaj te zadania są dla wszystkich naraz, żeby wykonać to po prostu, ale zdarza się, że jest jakieś takie indywidualne zadanie, a wtedy będziesz miał napisane, że to jest do ciebie.
Mhm. Mhm. Okej. Ale to, to tak to współpracujemy razem, nie że ja muszę na szybkości, żeby dostać jakiś itemek czy coś.
Tak. Nie, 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 to jest wszystko wspólnie, ponieważ on po prostu nas tutaj uwięził i on tutaj chce nas po prostu trzymać, no nie?
Dobra. Mhm. Ale to w takim razie spoko, ty masz tylko jednego dirta i co, już nic nie macie?
Nie, mogę ci pokazać, jakie mamy itemy, ale mamy ich naprawdę mało.
A tu wy macie jakiś magazyn, tak? Czy coś?
Eee, no magazynem bym tego nie nazwał, pokażę ci.
Oj, dobra, tutaj mogę.
Chyba że, chyba, że jedna skrzynka podwójna to magazyn dla ciebie, to, to chyba, że tak.
Nie, ale powiem ci, ja chcę dirta przynajmniej jedną skrzynkę zobaczyć.
Eee, wiesz co, no, akurat mieliśmy ważniejsze.
Ale dirt jest, chłopie, najbardziej potrzebnym itemem, pewnie wiesz, co nie?
Nie no, zdecy- tak, ja ci powiem, że zdecydowanie jest najważniejszy.
O, dobra, cyk, zamykamy. A jeszcze mam jedno pytanko.
Tak?
Odnośnie tego smoka. I kiedy on jest denerw... Kiedy on chce jeść, a kiedy nie chce jeść?
Ja nie wiem, ja z nim nie rozmawiałem, po prostu było zadanie, żeby go nakarmić, to go nakarmiłem.
A, dobra, czyli to jest w zadaniach, okej.
Ja, ja się nie sprzeciwiam. Tutaj chodź.
A co tu jest?
Tak, i tutaj są nasze skrzy... To, to jest nasze iglo, tu jest nasz domek.
To... Ło, a właśnie miałem mówić, że to tak wygląda jak taki tych Eskimosów. Dobra, i co tu... O, dobra. I c- gdzie macie ten magazyn?
No tutaj, to są, to jest nasz magazyn.
Jak to są cztery skrzynki?
No to ale mówiłem ci, że tutaj nie ma itemów, to nie, to nie jest życie jak na survivalu.
Żartujesz sobie!
Naprawdę.
Ej, a mogę...
No stary, no.
Poczekaj, muszę coś zrobić, dobra?
Co musisz zrobić?
Poczekaj, muszę, muszę, ja to muszę naprawdę wziąć, bo ja mnie tutaj działa wszystko na nerwy.
Ale, dobra, ale nie używaj drewna, bo drewna mamy super mało, nie możesz drewna używać.
Muszę zrobić naj... Yy, no, ja nie użyłem drewna, nie, ja nie użyłem drewna, nie, ja wcale nie użyłem drewna.
Okej, to dobra, to dobrze.
Pytanie, pytanie, a można na przykład niszczyć ten bloczek i wykopać sobie coś, czy nie?
Nie, bo wiesz, drewna mamy naprawdę mega, mega mało. Można. Można, tak.
Można?
Generalnie pod spodem jest już dirt i tam, wiesz, jest wszystko okej.
Okej, a pytanie, nie masz kilofu żadnego? Nie masz, dobra, słuchaj, patrz, dobra, to zobacz, albo już nie musisz, bo z łapką zniszczyłem.
Nie, ale poczekaj, mo- może mamy w skrzyni, zobaczę.
Patrz, co zrobiłem sobie, tylko się nie denerwuj na mnie, dobra?
Pokaż, pokaż.
Ale zrobiłem najważniejszą rzecz, patrz to, trzy, cztery, łopatę żelazną!
No co? Łop... No nie no, nie dość, że żelazo, to jeszcze patyki.
Ale patrz! I patrz, cyk, może mogę kopać dirta, ale fajnie!
No nie mogę, no bo, bo naprawdę tu są...
Ale stary, no, no co, no dirt, przecież dirt jest najważniejszy!
Ja rozumiem, ja rozumiem, że jesteś... Okej, być może jest najważniejsze, ale tutaj naprawdę zasady gry są inne niż na normalnym survivalu.
No. No jak to są zasady inne?
To musi... sam zobaczysz.
Zasady zawsze są te same, czyli trzeba kopać dirta, jak będzie dirt, to będzie fajnie.
No dobra.
A pytanie, ten, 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 no, Herobrine, to ja mam pytanie, on lubi dirta, czy nie lubi?
E... Tak?
Py- to jest w ogóle ten sam Herobrine, co był w Milionowicach, czy to jest jakiś inny?
E, nie wiem, możesz... Nie, nie rozmawiałem z nim, tak się składa, wyda... nie mam pojęcia.
A.
Ja jestem w ogóle w szoku, że to jest Herobrine.
A, a to jest w sensie, to, to polega na tym, na, na czymś takim, że to jest jakiś mobek w Minecrafcie, czy na czym to polega? To, to chodzi...
Mi się wydaje, tak, mi się wydaje, że to jest po prostu jakiś włamywacz na serwerze, który ma jakimś cudem nieograniczoną kontrolę nad tym, co się dzieje na serwerze i po prostu nas troluje.
No? Co?
Tak mi się wydaje, ale, ale nie mam pewności co do tego.
Nie, no co ty dajesz? A w ogóle wiesz co? Wezmę tego, tego drewna więcej, dobra? Bo mi... Oj, poczekaj, bo muszę skrzynkę zrobię, dobra?
Co ty robisz, Bob no?
Bo muszę mieć skrzynkę.
No po co ci skrzynia? Nie!
Ale na dirta muszę mieć skrzynkę.
Nie! No nie, to sobie stary, patrz, to sobie weź te, o, o sobie weź te w takim razie.
Co? O, mogę wziąć sobie tą, dobra, to ja sobie w takim razie wezmę tą skrzynkę.
Ten dirt jest... Tak.
I dobra, pytanie, gdzie ja mogę zamieszkać?
No generalnie to tutaj macie nawet podpisane łóżeczko.
Ło, mam to łóżko, ale jaki... Co, jak ja tu nigdy nie byłem, ale faza.
No bo mówiłem ci, że to jest plan Herobrine'a, wszystko to nie jest przypadek.
Ale to co, a to Aberka też tutaj trafi?
Nie wiem, ale ja bym się tego mógł spodziewać, bo patrz, jest ta, y, pod, y, pod ziemią jest, była ta twoja kukułka jakby, no nie, kukiełka.
No. Mhm.
I ty się zjawiłeś. Abry też jest, ta marionetka i może on też się zjawi, nie mam pojęcia.
No. Ale faza, dobra, to ja w takim razie stawiam tutaj swoją skrzynkę, dobra?
Ale to jest możliwe.
I tutaj będę kłaść dirta, elegancko.
No dobra, no dobrze, okej.
I jeszcze... A, ej, co wy nie macie nic dirta? Serio? Takie biedaki z was?
No raczej wykonywaliśmy zadania, które nam zlecił Herobrine.
Ale jesteście słabi, wam powiem, masakra.
Po to, żeby, wiesz, po, po to, żeby nas nie załatwić.
Ty, a mam pytanie, mogę dostać kurczaka tutaj?
Nie! Nie, w sensie, to nie jest zależy ode mnie, bo, bo powiem ci tak, patrz, jedyne zwierzątko jakie mamy to jest ta owieczka, zobacz.
Nie? No.
Tutaj nawet jest dla niej obora.
Gdzie jest? O, poczekaj, bo ja nie mam jedzonka, ale dobra, już podchodzę. I co?
Nie, nie możesz, nie możesz, nie możesz, ja ci dam, trzymaj, trzymaj.
Ale ja nie chcę, ja nie chciałem jej zjadać, tylko ja, ja ogólnie mówię, że nie miałem jedzonka, dlatego <laughs> chciałem zjeść owce.
Uh, okej, okej, okej. Dobrze, dobrze. E, tutaj jest nasza owieczka. E, tu jest nasza owieczka i jeszcze mamy świnkę, ale ona jest tam ukryta w, pod ziemią, nawet nie wiem gdzie ją znaleźć.
No. Ale to po jednej sztuce jest?
Tak, po jednej tylko i nie ma kurczaków.
No nie, to też jest lipa, bo powinny być... A da się y, świnkę z owieczką?
E, nie próbowałem, wiesz, możesz spróbować.
To może zróbmy teraz, już tutaj wykopę.
Tylko nie, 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 bo ona ucieknie i się spali, i się spali.
Nie?
Ona musi tam zostać, ale wiesz co, nawet jeżeli by się dało, to nie mamy zboża, ani marchewek, ani czegokolwiek, żeby...
No. Serio?
Naprawdę, my dostajemy jedzenie raz dziennie.
Ej, to jest jakaś... Ej, dobra, ja muszę się nad tym wszystkim, Maciuszek, zastanowić. Dziękuję, że mi tu wszystko powiedziałeś. Jak coś, to w ogóle chłopaki gdzie są? Czy, czy nie wiesz za bardzo? Czy co?
No wiesz co, teraz to, to nie wiem, ja tutaj próbowałem po prostu jakieś itemy ogarniać, szukać e, po raz tysięczny wyjścia z tej bariery, ale i ty wbiłeś.
Mhm. No.
I ja w ogóle byłem w szoku, że jakiś, jakiś ruch, ale no dobra.
Ale ja też jestem w szoku. Znaczy już teraz troszeczkę mniej, bo mi wszystko wytłumaczyłeś. W sensie, ja już też od tygodnia bawię się w gierki tego ziomeczka, takiego tego Herobrine'a. I przez to, że, że ja już mam przez, wiecie o co chodzi w tym, z tymi giereczkami, znaczy wiesz o co chodzi, z tymi giereczkami y, do, no, do czynienia, to już się w sumie przyzwyczaiłem, że ja zawsze muszę mieć jak najgorzej.
No tak. No rozumiem.
Ale mi się to nie podoba i trzymam kciuki, żebyśmy stąd wyszli, bo ja w ogóle ci mogę, Maciuszek, powiedzieć, bo my byliśmy z Aberką na takiej wyspie latającej i tam też mieliśmy zadanie, jak wszystkie zrobiliśmy, to wtedy nas wyrzucił tutaj.
No ja to słyszałem.
Czyli jest szansa taka, no, ale jest taka w sumie taka szansa, żeby zrobić wszystkie jego zadania i może nas wypuści wtedy.
Że wy jesteście uwięzieni jakoś na wyspie, to słyszałem, tak. Ej, nie wiem, bo my już naprawdę wykonaliśmy bardzo dużo zadań, w sensie no kilkadziesiąt zadań już wykonaliśmy i codziennie są nowe.
Ale to może jeszcze więcej czy coś. Dobra, nieważne, Macioszek, dziękuję, że mnie oprowadziłeś. Jak coś, to ja za chwilę do ciebie wrócę, tylko muszę coś załatwić. To do zobaczenia, pozdro!
Dobra. Elo.
Ej, dobra, słuchajcie, naprawdę mi się to nie podoba. Coś mi tutaj ewidentnie śmierdzi.
I ja mam w ogóle pytanie, czemu ten ktoś, ten Herobrine, nie chce mi dać świętego spokoju? Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek wam się spodobał. Pamiętajcie o tym, żeby zostawić subskrypcję, zostawcie łapkę w górę, wbijajcie na sklep, bo od dziewięćdziesięciu dziewięciu złotych macie darmową dostawę, więc kupujcie rzeczy Bobo Team. No i cóż, trzeba naprawdę z tym Herobrine'em zrobić święty porządek. Nie wiem w sumie w jaki sposób, ale przynajmniej te zadania w takim razie trzeba je porobić i musimy kopać jak najwięcej dirta. A na tą chwilę wielkie, przeolbrzymie, największe na świecie pozdro!